No i dajemy, słuchajcie. Zobaczymy, gdzie to wypłynie. Właśnie przeglądam w tym nowym Matizie ten boczek. Nie jest on zły, ale tutaj ma taką rysę. Oraz tutaj jest już przy wchodzeniu wytarty. To jest proste, ale plusem jest tego, że jak zdejmę, to znowu będę miał dojście do koronowania słupka, plus na pewno spadnie coś do, do progu. I będę jeszcze tutaj musiał odkręcić to troszeczkę. Dwie śrubki, podnieść do góry odrobinę i wtedy to, pod, to się podważa delikatnie i wsadzę ten boczek. Także będę to robił. Będzie różnica w tym nowym, bo jest o wiele ładniej tutaj. Może wymienimy, zobaczymy, co tu się dzieje. To najpierw <clears throat> najpierw sobie odkręcę te śrubki, ciekawe, czy tam i on się odkręci. A to na pewno. No dobra. Te dwie śruby spokojnie, śrubki właściwie odkręciły się ta, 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 tak samo. Wszystko jest oryginalne. I teraz będziemy mogli podnieść to do góry i to jest na tych samych e, zatrzaskach, takich spinkach jak tamten metalowych. Ale najpierw odkręcimy pasy tutaj e, przednie. No i tamto to potem jest na spinkach, tak samo się odepnie od razu. Boczek się bardzo łatwo demontuje. To jest, są właściwie takie tutaj rynienki, które trzymają po bokach.
Trochę brudu tu jest. Ogólnie <clears throat> stan tego boczka nie jest taki zły. Zaraz go wymyjemy i zobaczymy, może do starego Matiza się założy. I oglądamy, proszę Państwa, co tutaj jest, co tu się dzieje. Ogólnie tu jest brudno. Tutaj mamy podłogę. Aha, tutaj ten zakonserwowało się trochę. Chyba albo to z progu wypłynęło. Nie wiem. Trudno mi to powiedzieć, ale fajnie jest. Albo może ktoś tutaj już zaglądał. Ale raczej nie. Trochę brudu jest. Tak jak tutaj to wszystko. Z tym, że tutaj po lewej stronie mamy w ten sposób. Po lewej stronie mamy tutaj w ten sposób. Jest ten plasticzek nad. O. No dobrze, ja tutaj troszkę poczyszczę. I zobaczymy jeszcze tutaj stan tego wszystkiego i zakładamy boczek. Wzięła tutaj pasy. O. Teraz spróbuję to trochę zedrzeć i będziemy kraunować. No dobrze, to jest trochę tak przetarłem. Nie będę tego szlifował, ponieważ yy, nie zedrę tam tą warstwę, także wszystko troszkę jest zardzewiałe, ale, ale ten uchwyt już nie jest. Tutaj jest ok.
W środku tutaj będzie też ok. O. Tutaj, tutaj to jest ten, tutaj to mamy dostęp do tego koreczka, co mówiłem tutaj yy, z boku. Gdyby on nam wpadł, to tutaj będziemy mogli go sobie sięgnąć, zdejmując tą boczną nakładkę. Ok, dzisiaj jeszcze tą jedną puszkę mam yy, Crowna, to oprócz tego tutaj to porobimy jeszcze w, do drzwi, ponalewamy. Tak jak widzieliście w tamtym Matizie, tam ostatnio robiłem tutaj w listopadzie. Teraz jest fajnie ciepło, to może znowu coś tam zostanie i będzie dobrze. Także teraz zaraz krownujemy i będziemy zakładać tą nakładkę. No i dajemy, słuchajcie. Zobaczymy, gdzie to wypłynie. Tak, żeby nie umazać pasów, bo, bo pasy muszą być ładne. <clears throat> W sensie nie tłuste. Dobra. Ta strona to tak samo. Tutaj też niech sobie spłynie, gdzie chce. Dobra. Zaraz zobaczymy, gdzie to spływa. O. Tutaj mamy jakiś otworek. I to spływa tędy.
Tam też po drugiej stronie jest taka wyrwka. Ale to dobrze, to znaczy, że są te odpływy drożne. No to jest minus tego środka, że połowa to z tego wykapie. No i tutaj ten nieszczęśliwy próg. Ale ja w tym roku obiecałem sobie, że to zrobię. Ja to zrobię. Boczek już założony. Boczek jest założony. Tutaj jeszcze teraz mam parę brudów od rąk. Ale fajnie się zgrywa tutaj. I tutaj. Jest połączenie. Już nie ma takiego rozgardiasza, jaki był. Odrobinę. I w tym momencie jest fajnie. Tutaj troszeczkę ten, ten plastik odrobinę się różni. To znaczy ten już jest ze starości, taki kolor zmienił. I, i jest in, inny, odrobinę. Po prostu jest ten już taki porysowany troszkę. A ten, a ten jest nówka. Wszystko zakronowane pod spodem. Tam przy pasach trochę widzieliście, jest serca. No ale to nic. Proszę Państwa, naprawdę jest lepiej. Tutaj one są, ten akurat trochę jest w lepszym stanie. Za kierowcą widocznie mniej się wsiada. Ale tak jak ten e, boczek był, ono brudny, trochę turysa była. On nie jest taki jeszcze zły, ja go wezmę, umyję i wtedy może jeszcze coś z niego będzie, ale tak on wygląda od wewnątrz. Ma takie ograniczniki, żeby dopasować. Więc to one nic nie pomagają w założeniu. E, Jedyna tru-, trudność e, to musicie uważać na, na to, jak się zakłada to w ten sposób. O tutaj, na te końcówki, bo one się wyginają.
One lubią się, w, e, musimy takie nagiąć, żeby one weszły i wyszły. Jest to wiele lepiej, bo zobaczcie, jest ładny. A to mimo wszystko daje uroku takiego wewnątrz, yy, że jest, że jest czyściej. Chociaż to będzie widać tylko dla mnie, ale dla mojej satysfakcji tutaj mi się udało zaczepić. To ładnie. Tam jest, tutaj jest łączenie w porządku, tam też. Także jak w oryginale było, bo te plastiki lubią się od ciepła troszkę powyginać i wtedy są na takich przerwach tutaj trochę takie odstępy i tam było. Teraz mam ten nowy, więc jest naprawdę super. Zobaczę, co się dzieje pod tą listwą, bo tu nie było zaglądane nawet w listopadzie, jak robiłem krownę. Ale tutaj zaraz krownuję. Dane wszędzie, niech to sobie spłynie i będzie dobrze. Mam nadzieję, że to coś pomoże tutaj szczególnie, bo ten fragment bardzo lubi korodować. Ten tutaj. No i to tutaj, ale tu zajrzymy do zaraz w następnym może odcinku, a może jeszcze troszkę później będziemy zdejmować nadkola. Że taka ciekawostka, tutaj w tej chwili są już dwie śruby takie same, ale w tym Matizie dziewięćdziesiąty dziewiąty, ten z lutego, miałem tutaj śrubkę właśnie na śrubokręt, a tutaj na kluczyk i na śrubokręt, a tu miałem tylko na śrubokręt. Także ta, ta, taka ciekawostka.